Czołem ekipa, pierwszy dzień treningowy. Pada. <laughs> Troszkę pada, ale ma nie wiać, więc wszystko odbędzie się zgodnie z planem. Ładnie tu. Także idę do bazy, przebieramy się i, i wypływamy na miejsce startowe. No, ogólnie nastrój taki o, jakoś nie mam w sobie wiary, ale w takich momentach zawsze się po prostu robi to, co się zaplanowało i po wszystkim. No dobra, to zobaczmy, co tam się dzieje.
Skrzynka, tylko ją trochę już zajęli.
O.
Buzie.
Po wynurzeniu okulary, okulary.
Opowiedz, Paweł, naszą historię.
Dobra, jesteśmy po. Pawle, jak tam wrażenia?
Super. Pierwsze nury za nami. Było bardzo dobrze.
Robert z Estonii, z którym dziś nurkowałem. Nasz safety, drugi safety.
Plastic like this?
Jesteśmy po. Eee, pierwsze wrażenia?
Because right now I think I actually scratched it line.
Masakra. <laughs>
Nie, woda ciepła, dobrze jest.
Yeah.
Ale woda ciepła. Pięknie jest ciepło.
I don't, it was earlier, but it's now more.
Eee, masakra dlatego, że po prostu mieliśmy dużo miłych wieczorów.
I think I just hit
Podróż, jazda samochodem i te sprawy. I trzeba było się odprężyć. Także pierwszy nurek czterdzieści pięć, później dwa do pięćdziesięciu i ostatni był piękny.
the Solo talk.
Eee, no i naprawdę już się upłynęło.
He's not sponsoring me, so I could call the sticker.
I na pięćdziesięciu metrach mam jeszcze pełne policzki powietrza, więc osiemdziesiąt metrów pyknie. <laughs> Hmm, no hoj. No dobra, pierwszy dzień treningu za nami. Także jak tylko wróciłem z łodzi, to padłem, porządnie padłem. A więc tak, e, miało być pięknie, słonecznie, Grecja, ciepło. A tu widzę, że klimat hańczy nam się tutaj a, za <laughs> przedstawił. No, na łodzi jak jechaliśmy na miejsce, to już mnie mm, przewiało. Wziąłem tylko kurtkę przeciwdeszczową, a, ale to było za mało. No i znowu jak wchodziłem do wody, to, a, to się trząsłem z zimna. E, więc ma być jutro, ma być słoneczko troszkę e, i na pewno wezmę polar, czyli coś ciepłego. Na pewno jak się, nie, jak się będę ubierał, to nie będę moczył całej pianki pod prysznicem, tylko na mydło, tak jak to zawsze się robi. I polar, na to kurtka przeciwdeszczowa i myślę, że będzie dobrze. Także spodnie mam trzy i pół milimetra, góra pięć milimetrów. I same nurki. Moje pierwsze nurkowanie z łodzi. Było lekko wietrznie, przez co były fale. Dlatego mi się przypomniała ostatnia hańcza, gdzie też wiało ich fale. Jak się leżało, to po prostu waliły po twarzy. No i było moje pierwsze nurkowanie z łodzi i tak naprawdę no, dawno nie nurkowałem. No dwa lata minęło, kiedy nurkowałem w morzu czy, czy w wodach otwartych, słonych. I bardzo miałem wszystko w chaosie. Także pierwszy nurek do czterystu pięciu metrów po rozgrzewce. A no, no nie. <laughs> Chaos, wszystko się sypało. Nie wiedziałem, czy jestem już w freefallu, czy nie, ponieważ lina lata góra-dół, nic nie czułem, po prostu bajzel. Czułem się, jakbym, nie wiem, był początkujący. No ale cóż, jakby no z doświadczenia wiem, że to się zdarza, zwłaszcza że ostatni tydzień był ciężki <clears throat> pod tym względem, że no, trzeba było pozamykać sprawy przed wyjazdem na wakacje, więc było intensywnie. Ostatni trening na Deep Spocie miałem w zeszły poniedziałek. A przez ten czas no, dojazd tutaj, pakowanie, dwa dni w Grecji takie, no w Atenach trochę się pobawiliśmy z Pawłem i Paulą. Później tutaj też troszkę po, pozwiedzaliśmy. I dzisiaj był taki pierwszy dzień, gdzie tak po prostu z biegu wskoczyłem do tej wody i nie było zbyt przyjemnie. Ale drugi nurek do pięćdziesięciu metrów był już lepszy. I, i później trzeci do pięćdziesięciu i było już perfekto. Jedyne co, to chyba to napięcie jeszcze sprawia, że mam wcześniej kontrakcję, ponieważ no, zawsze kontrakcje gdzieś w połowie drogi powrotnej się pojawiają, a tutaj już były tak naprawdę zaraz po nawrocie, już czułem chęć oddychania, także, ale to wszystko się jeszcze ułoży. Także ostatni nurek do pięćdziesięciu był mega, nawet przyjemny, także wszystko, co wyćwiczyłem do tej pory, wróciło. I co najfajniejsze, na pięćdziesięciu metrach udało mi się jeszcze reverse packiem dopakować usta. Więc na pięćdziesięciu metrach mam pełne usta i to było jeszcze takie jedno mocne pociągnięcie reverse packiem, lekkie, mocne, w sensie, że dużo powietrza wyciągnąłem, ale ono wyszło lekko, więc na ostatnich treningach sobota i niedziela i poniedziałek na deep spocie, na aktywnym wydechu, czyli R V, robiłem po dwadzieścia metrów, po osiemnaście metrów, więc moja adaptacja jest całkiem solidna i to było czuć. Także na pięćdziesięciu metrach udało mi się jeszcze reverse packiem docharge'ować moje policzki, co daje mi całkiem, <clears throat> całkiem duży zapas. Także nic, właśnie przespałem, która to godzina. <laughs> Przespałem dobre dwie godziny. Później mieliśmy spotkanie podsumowujące z Agatą, Ewą i Andrzejem, także nasza grupa treningowa. I później o osiemnastej padłem i znowu dwie godziny przespałem, także jestem mega zmęczony i, i, i się regeneruję. A jutro znowu ósma trzydzieści spotkanie, dziewiąta wypływamy. I co? I linę pewnie rzucimy na sześćdziesiąt metrów i zobaczymy, jak tam to wszystko pracuje. Czuję się już dużo, że dużo mi z ciała tego napięcia puściło. No. Także jestem podekscytowany.
I będzie fajnie. Także przed nami jeszcze siedem dni nurkowych. Wow. Plus jeszcze zawody. Może zrobimy starty w samych zawodach, e, znaczy w trakcie tych siedmiu dni może jeszcze, jak już osiągnę swój cel, czyli osiemdziesiąt metrów, a to pewnie jeszcze w tych treningach uda mi się, po prostu wystartuję w zawodach. Jeśli nie, to po tych siedmiu dniach treningowych będzie dzień odpoczynku i później, i później oficjalny start, żeby mieć jakiś fajny wpis do klasyfikacji oficjalnie. Dobrze, moi drodzy, to, to tyle. Ja coś muszę zjeść. Może się ogolę dzisiaj. I jest fajnie, podoba mi się to. Podoba mi się, tylko jeszcze muszę dojść do siebie, żeby te cały ten, ja to nazywam detoksem, jak się gdzieś wyjeżdża, to pierwsze dni to jest taki detoks, żeby po prostu głowa zostawiła cały ten świat, który, w którym się człowiek zadomowił i żeby wejść w taki stan relaksu, odpoczynku, że, że nic nie muszę, tylko chcę nurkować głęboko do osiemdziesięciu. Pozdro. <laughs>